No i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Witam was z Martyną.
Hej.
No i co? Przed nami pole, na którym zawsze Martynie bardzo dobrze szło. No, polu, na którym praktycznie zawsze jak tutaj była ze mną, znajdowała jakieś sreberko. Czy dzisiaj?
Na początku.
Na początku, oj tam. Myślę, że dzisiaj może być podobnie, zobaczymy. Jestem nastawiony właśnie na jakieś fajne, starsze monetki. No i na jakąś dużą różnorodność. Myślę, że będzie mniej denarów niż ostatnio, ale jakieś mogą wyskoczyć i wcale nie gorsze. Także do pierwszych dołków, moi drodzy, zostawcie łapę w górę, subskrypcję kanału i do kolejnych, pierwszych właściwie dołków. Oczywiście dopiero początek, ale Martyna może już tutaj nam pokazać ciekawe znalezisko, przynajmniej według mnie. Nie jestem w stu procentach pewny. Wydaje mi się, że to jest albo zapięcie sakwy, sakwy, fragment tego zapięcia, ono tutaj jeszcze dalej powinno iść, albo jakiegoś paska, nie? Ale wygląda to staro, wygląda to dobrze i wydaje mi się, że to może być coś właśnie w tym kierunku. No a tutaj jakaś blaszka, tego już nie umiem zidentyfikować. Cieniutka, więc raczej nie konina. Nie wiem, ale to jest na pewno ciekawsze. No i jest, słuchajcie. <laughs> Tak jak wam mówiłem, jest sreberko. Pokaż. O, dobra, mam. Co my tutaj mamy, moi drodzy? No jest jakaś połówka jeszcze zgięta na pół. Nie wiem, trzeba by było to oczyścić. Dużo takich kropek widzę, jakiś taki, no nie wiem, co to może być. Na pewno jest to stare, coś starszego niż tam na przykład Zygmunt trzeci Waza czy Szelągi Ryskie. Coś starszego. Ja mam taki drobniutki sygnał, moi drodzy. Mam denarka. Eee, sezon denarkowy w pełni, że tak powiem. Ten nie jest jakiś najpiękniejszy. Widać, że srebrny jest tam czysto miedziany, czy tam lekko posrebrzany. Całkiem niezłe sreberko. Tylko że mocno wytarte. Gdzieś tam korony, korony, zarys widać, więc nie jest najgorzej. Więc fajnie, mamy z Martyną po sreberku już.
Nie.
Co masz?
Nie wiem. Nie chyba.
Mm, sekunda. No, no niestety chyba nie.
Nie.
To w ogóle jak ołów wygląda trochę, no.
No nie?
<laughs> Jest, moi drodzy, drugi. Druga sztuka. Oczywiście, że tak. No nie spodziewałem się tutaj. Przyznam szczerze, nie spodziewałem się. Dobra, zdejmijmy rękawiczkę, bo takich drobinek to w rękawiczkach nie ma czucia za bardzo. No i tutaj jest ładniejsza sztuka na pewno. Może mniej taka, wiecie, srebrna, błyszcząca się, ale za to trochę bardziej czytelna, więc fajnie, super. Drugi denarek dzisiaj. No i nic innego jak na razie nie ma. Ale poczekajcie, dopiero zaczynamy, dopiero się rozkręcamy, więc pamiętajcie, moi drodzy, łapeczka w górę, oglądajcie do końca, bo zawsze może coś wyjść w każdym momencie filmu. Jest fancik u Martyny. Oj nie, muszę zdjąć te rękawiczki. O, dobra.
Jakaś malutka klamerka faktycznie. Z jakimś takim tutaj zdobieniem lekkim. No wygląda dosyć staro, fajnie. Starsza jakaś klamereczka. Teraz wam pokażę, jak ciężkie jest to miejsce do poszukiwań. Dlaczego? No zobaczcie, posłuchajcie tego sami, bez kopania w ogóle. Po prostu się przejdę i posłuchajcie kakofonii. I warto też zwrócić uwagę, że wszystkie te sygnały to nie są jakieś fałszywe piki i tak dalej. To są po prostu jakieś sygnały, to są jakieś różne metale, głównie żelazo oczywiście w ziemi. No, tak jak widzicie, stabilność jest, nie? Tam można było usłyszeć krótki kolorek. Ciekawe, czy wychwyciliście to. Widzicie? To jest bardzo ciężki teren. To jest bardzo dużo żelaza. Mniejszego, większego. Tutaj jest bardzo mnóstwo takich króciutkich pików żelaznych. Ja oczywiście lubię to słyszeć, no ale nie jest to prosty teren dla, e, dla po prostu wykrywacza metali jakiegokolwiek. No nie? Jest duże maskowanie i prawdopodobnie dużo rzeczy tutaj leży tak zamaskowanych, że nie sposób ich na przykład na ten moment odkryć. Musi się ziemia, ziemia znowu przewrócić i tak dalej, i tak dalej. I znowu coś wyjdzie do wierzchu, nie? A tu jest ten krótki kolorek, o którym wam wspominałem. Posłuchajcie. Tu jest jakieś dosyć spore żelazo. A tu? Widzicie? Ale idąc, idąc tak, te dwa sygnały nakładają się na siebie i tak naprawdę niewprawione jeszcze ucho. Ktoś po prostu z niedużym doświadczeniem i, i nieprzyzwyczajony może to pominąć, nie? U mnie jest już taka rutyna, już takie przyzwyczajenie, że wiem, że trzeba wtedy zwolnić i wrócić cewką do tego miejsca, nie? I się upewnić, czy to jest jeden sygnał, który gdzieś tam na przykład dwa żelastwa na siebie nachodzą, czy faktycznie gdzieś jest maskowany bardzo drobny kolorek, nie? Bo tutaj mamy przewagę dużego żelaza nad bardzo małym kolorkiem. Identyfikacja też bardzo niska. Nie spodziewam się tutaj denarka, miałem powiedzieć, że się nie spodziewam, ale ten sygnał troszeczkę się głośniejszy zrobił. Więc zobaczmy, dajmy temu szansę oczywiście. Co by tu nie wyszło, to i tak to jest taki, tak dla, e, dla niektórych osób może to być po prostu przydatne. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, co o tym sądzicie. I tutaj mamy malutki stopek ołowiu, nie? Ołów jest słabym przewodnikiem i e, łatwiej go zmaskować niż na przykład miedzianą monetę, no nie? Więc też trzeba brać na to poprawkę. Już myślałem, że będzie kolejny denarek, nic z tych rzeczy, ale też jest nawet ciekawe, ciekawe znalezisko. Jak widzicie, takie, taka łódeczka, Taki kształt trochę jak medalik, ale to jest, słuchajcie, okucie malutkiego, średniowiecznego nożyka, ta tylna część na rękojeść, nie? Ten sygnał razem z wami, bo jest po prostu bardzo ładny. I myślę, że tutaj może być, może być po prostu jakaś monetka. Jest na to duża szansa. Ale chyba nie tym razem jeszcze, bo mamy po prostu jakiś ołów. Mamy fancik, słuchajcie, i mamy spinkę od mankietu. Tak mi się wydaje. Ma tutaj jakieś wzory. Nie jest to raczej zbyt stare, nawet na pewno. Może międzywojnie, coś takiego. Ale myślę, że tutaj to już nie będzie ołów. Tak mi się wydaje. Zobaczmy. Tutaj w tych właśnie bryłeczkach, o tu. O jest, wyleciało z bryłki. Mamy boratynkę chyba pierwszą dzisiaj. Tak czy nie? Chyba tak, chyba będzie pierwsza dzisiaj boratynka. No i spoko. Kolejna znajdka, moi drodzy. Tutaj mamy miedziuszkę, jakieś zdobionko. W pierwszej chwili jak to wyszło, kurczę, co to jest? Jakiś brąz może, wiecie, jakiś ozdoby z brązu. Nic z tych rzeczy niestety. Ale też co to mogło być, to... To nie wiem, jakby tutaj było w tę stronę, czy w tę, nie wiem. Nie wiem, w którą stronę to patrzeć. Później się temu przyjrzę i może będę mieć jakiś pomysł, co to było, może jakaś figurka, jakaś zabaweczka czy coś. Nie wiem. Zobaczmy razem. Tylko cynkowa blaszka, prawdopodobnie ze skrzynki amunicyjnej albo z czegoś takiego. Mam drugą dzisiaj boratyneczkę, ale ta niestety w takim stanie, że szkoda gadać. A teraz pierścień wiodący oczywiście z pięknym sygnałem wyszedł. No i tutaj coś widzę, moi drodzy, drobniutkie. Myślałem, że może być denarek, ale denarkiem to nie jest na sto procent. Jakiś kwadrat taki zdobiony. Tak jest. Taki kwadracik. Kurczę, sporo tutaj takich, takich właśnie drobiazgów zdobionych wychodzi. Mniej więcej wyglądają one bardzo podobnie do siebie, jakby właśnie kontekstem pasowały. No tutaj jest jakiś właśnie no, kwadrat, jakieś takie poprzeczne kreski ryte, nie wiem, jakiś tutaj do przymocowania, coś jak guzik, nie wiem, nie wiem, moi drodzy, co to mogło być, do czego to dokładnie służyło, no ale z pewnością jest to trochę starsze. Mnóstwo, ale to naprawdę mnóstwo ołowianych stopków. Słuchajcie, widzę tutaj jakieś kółeczko mniejsze, ale grube, ale grube za to. I co my tutaj mamy? Dobra, czuję, że chyba będzie uszko, więc na pewno będzie to guzik. Tak jest. Będzie to guziczek. No i jakiś tutaj chyba wzór nawet ma. Ale nie wygląda to zbyt staro i interesująco, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Kolejna znajdka, kolejna jakaś taka pierdoła, po prostu pierdołka. E, tutaj taki jakby, e, nie wiem, myślałem w ogóle, że to jest gwóźdź, no nie, ale za czysty był sygnał. No i tutaj ma oczko szklane.
E, więc nie wiem, co to mogło być. No jakiś element ozdobny, ale po prostu nowożytny. No i mamy, moi drodzy, ekstra fancik. E, wydaje mi się, że to może być fragment enkolpionu. Tak mi się właśnie wydaje. Chociaż nie wiem, czy nie za dużo, ale nie wiem, w sumie nie znalazłem nigdy całego, więc też <laughs> biorę, trzeba brać na to poprawkę. No widać tutaj jakąś postać. Ewidentnie jest to fragment jakiegoś tam no, większego krzyża, prawda? W środku puste, więc zgadzałoby się chyba. No, tak myślę, ale to trzeba to oczyścić. Wrzucę wam fotki. Jeśli ktoś z was znalazł kiedyś enkolpion, to dajcie znać w komentarzu. No i powiedzcie, czy to może być to, o czym myślę, czy jednak się troszeczkę pomyliłem. Jest kolejna, jest kolejna monetka, słuchajcie. Zobaczmy jaka. Eee, wydaje się być trochę grubsza. Jednak boratynka kolejna, moi drodzy. Wydawało się, że jest taka gruba, bo leżała prawie na wierzchu i była obklejona, wiecie, dużą warstwą ziemi. A teraz już jest nieco chudsza i od razu widać, że to szeląg Jana Kazimierza. Idziemy do Martyny, bo mówi, że chyba ma sreberko. Albo boratynka, albo sreberko. Ma pewne wątpliwości. Pokaż. No na pierwszy rzut oka faktycznie wygląda jak boratynka bardziej niż jak srebro, ale dajcie mi chwilkę. No nie, no chyba srebro będzie. Chyba będzie sreberko. No i tak, moi drodzy, no środek podręczny ukazał i bez wątpienia mamy tutaj do czynienia z jakimś sreberkiem. No, bez dwóch zdań, jest sreberko. Jakie to nie wiem, wiecie, tak ciężko powiedzieć. Kojarzy mi się tutaj moneta jedna Zygmunta trzeciego Wazy, to był chyba szeląg, któryś z szelągów, tylko jakby inny typ, nie wiem, różne były te szelągi. W każdym razie wydaje mi się, że to może być jakiś Zygmunt trzeci Waza, albo coś innego, no zobaczymy. Trzeba to, trzeba to troszeczkę oczyścić, umyć wodą i wrzucę wam foteczkę gdzieś tutaj na ekran klasycznie. No ale w każdym razie sreberko jest, osad wskazuje i szczegół wydobywający się spod tego osadu, że będzie w całkiem niezłym stanie. Także gratulacje dla Martyny. No i patrzcie, moi drodzy, zobaczcie, ja praktycznie już na sam koniec, chyba ostatni dołek nawet dzisiaj i sreberko wyszło. Miałem wątpliwości, ale tak, jest to sreberko na sto procent. Z tej strony zdecydowanie ładniej się błyszczy, tak jak możecie zauważyć. I co to może być za sreberko? No to coś starego. Wydaje mi się, że jakiś półgrosz jagielloński, ale który władca i tak dalej, nie wiem. Wydaje mi się, że jest tutaj korona w środku i na otoku legenda monety, więc pasowałoby tutaj na pół grosza i z drugiej strony jest jakiś mały orzełek też w tym mniejszym otoku, na, na środku centralnie na monecie. No ale nie umiem wam teraz dokładnie tego zidentyfikować. W każdym razie na pewno fajna monetka. No i no, kolejne sreberko. Chyba moje trzecie dzisiaj, no bo dwa denarki wyszły, więc to jest trzecie srebro dzisiaj. Elegancko. No i dobrze, moi drodzy, przyszedł czas na podsumowanie. Tak się ono prezentuje. Może nie jest jakoś bardzo dużo, ale za to no, jest kilka konkretów, no nie? E, więc tak, no tutaj mamy fragment krzyża, cztery boratynki, jakieś zdobionka, jedno, drugie, e, trzecie, ta końcówka nożyka, Ale najciekawsze zdecydowanie no to jest ta taka nabijeczka lub coś ten deseń. No i trzy srebrne monety. Dwa denarki jagiellońskie. Tak się one prezentują. Naprawdę w ładnym stanie. No i ta moneta też jagiellońska, tylko o nominale pół grosza. Więc jak widzicie, zdecydowanie monetka większa, ładnie się błyszczy. No niestety stan zachowania słaby ze względu na te wszystkie połamania. No ale tak cieniutka moneta miała prawo się tutaj trochę zniszczyć. No i Martyny Fanty. No to tutaj najstarsza i wydaje mi się najciekawsza rzecz to jest ta końcówka albo zapięcia sakwy, albo jakiegoś e, paska. Kawałek klamerki, no i też jest jakieś sreberko stare na pewno. E, też jest to nominał inny na pewno niż denar, ale jaki to nie wiem. Nie wiem, były kwartniki, trzeciaki, różne były monety, ciężko mi powiedzieć, zwłaszcza że no jak teraz widzicie, nic na niej nie widać za bardzo. E, I raz, dwa, trzy boratynki. No i tutaj chyba fragment jakiegoś...
Dwie boratynki. To jest sreberko. Czy to jest sreberko?
A, no tak, tak, tutaj jeszcze to sreberko, więc dwa sreberka. Faktycznie, no widzicie, no tak na pierwszy rzut oka wygląda zdecydowanie jak boratynka, nie jak srebro. No ale tak, tutaj to srebro i tutaj dwie boratynki, raz i dwa. No i tutaj fragment chyba sreberka, ale stu procent pewności to ja nie mam. No dobrze, moi drodzy, więc w tym odcinku to by było wszystko. Dzięki za oglądanie i do kolejnych materiałów. Trzymajcie się, cześć!